No i mam nadzieję, że było płynnie. Okej, analiza. Więc tak. Jak nazywała się Jessica? Ashley. Szczerość, ciekawość i Chris. Status związku na wysokim poziomie. Świat efektu motyla. Ciekawe. Po czyjej jesteś stronie? Uratuj damę. Czyli jesteśmy prawie w 1/3. Okej. Wiemy, że laska przeżyje chyba, z tego co pamiętam, bo mieliśmy wizję, która to potwierdziła. Ty, stara maska była wskazówką. Okay. I dowiedzieliśmy, że Steffi Graf mieszkała w tym domu. Okej, to było Steffi... Co jest? A, jak się nie ruszam, to się pojawia kamera tego typu.
Josh naprawdę się wystraszył podczas seansu.
Tak, chciał pokazać, że wszystko było z nim okej, ale...
Może nie powinniśmy wspominać o siostrach.
No ale przecież po to tu wróciliśmy.
Tak, ale urządzenie seansu to jednak co innego. Może przesadziliśmy.
Że skręciło jej kark, jesteście pewni? Czasami tak strzela ludziom. Nie? Analizor. Przeszukaj bibliotekę. Wkurza mi ta bieda oświetleniowa. Znaczy to jest zajebiste scenariuszowo, ale mogliby to jakoś ugrać trochę lepiej, tę ich nieporadność. Jedno słowo. Generator się zepsuł. Bo tak to mam wrażenie... Co to?
Wow. Hej, widziałaś to?
Tak.
Co to?
A przecież nie ma prądu.
Dziwne.
A co to jest w ogóle w podłodze taka dziura?
Kurde.
Część słów jest dobra, kurde i tak dalej, to, że jadą z tymi kurwami tutaj, to jest też spoko. Ale jak boomer tutaj wskoczy z tymi swoimi sformułowaniami, ja cię sunę i tak dalej, to to jest hardcore.
A, Chris! Ja pierdzielę!
Wszystko okej?
Tak, chyba tak.
Co się stało?
Spójrz!
Książki spadły?
Co?
Coś tam było za książkami. Co to jest?
Jakiś przycisk?
Na co to komu przycisk?
Dobre pytanie.
Mam go wcisnąć?
To bogole!
Do tego w sumie służą przyciski.
Jezu. A, tylko sprawdź, bo tu będzie jakaś wskazówka, tak? To jest to easy, wciśnij, ale wiemy, że jesteśmy w grze i pewnie gdzieś tu jest jakiś bajer pokroju wskazówki, co się stało ze Steffi Graf i tak dalej. Dobra, wciskamy, bo niestety
Wow, ściana się otwiera. Mózg eksploduje.
Jesteśmy w jakimś filmie, czy co?
Oby to była komedia romantyczna.
Proś Waszyngtonów, to w końcu oni mają w domu tajne przejścia.
Może nawet o tym nie wiedzieli, to bardzo stare miejsce.
To co? Zaglądamy tam?
Panie przodem.
Nie, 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 nie. Ty idź.
Te, dzięki.
teraz ja jestem mężczyzną, tak?
Wow.
I co? Co znalazłeś?
Wow, to jest...
Dorwę je i spuszczę im krew jak prosiakom. Ty, wreszcie zaczyna się robić dobre. A potem obedrę z tej jaśniutkiej skóry jebane 16 lat. Ty, możemy sprawdzić tłumaczenie od razu. Czekałem 16 lat. Na słodziutką, trochę creepy w sumie. Obdzieranie skóry spoko, ale już jak się mówi słodziutka...
Jasny gwint.
Ty, pa.
Dobra, aż nie chcę cię straszyć, ale spójrz na to.
Co? Chris, co to jest?
A myślę, że to właśnie o tym wspominała tablica.
Wskazówka?
A, to list.
Pokaż go.
To są pogróżki.
Chris, robi się poważnie. Musimy znaleźć Josha. Teraz, już!
Niczego tu nie było jeszcze? Tak, gdybym był Joshem. Tylko tak, w Stanach napaści w takich odludnych domów. W Polsce nie ma odludzi, tak? Gdzie jest najbardziej odludne miejsca w Polsce są swoją drogą? Czy nie zestarzała się ta gra? Nie, jest bardzo spoko.
W Stanach odludzie to jest norma. W Bieszczadach, no okej, Bieszczady czekaj, i Lubuskie, tak? Bo w Małopolsce to masz dom na domu, tutaj Co jest? Dom na domu. A wkurzają mnie ci gości, kurde, z 2000 który? Dajmy nawet 13. W latach 90. miałem już czołówkę zajebistą. A tutaj takie cwaniactwo. Sorry, tak sprawdzam. A ta maska?
Co to było?
Wiatr, pewnie wiatr. Bo tu chyba wracamy do tego całego cyrku, gdzie był ten, ta otuła.
Myślisz, że ktoś naprawdę polował na Hannę i Beth?
No nie żyją, tak?
Jeśli tak, to naprawdę strasznie posrane.
O, i tutaj po stronie pasuje, tak? Kurde. Chyba że stąd zeszliśmy, kurde, to też nie pamiętam tego. Nie no, Josh poszedł na dół, byliśmy na strychu, przywołaliśmy duchy, tak? Zakładam, że strych brzmi sensowniej, bo pewnie w całej tej mitologii tych całych znawców duchów, nie wiem, jest ni bliżej nieba. A? A tu się aż świeci. A tu? Das ściana. Wykończenie spoko mają. Pa. Symbolika motyla. A, Waszyngton, dobra. Wyznań religijnych oraz mniejszości narodowych i etnicznych. Proszę, proszę. Co tam dla nas szykuje Rydzyk? Bardzo dziękuję za odpowiedź. Plemię wciąż czuje się przywiązane do tej ziemi. Dobra, jest to. Stara żydowski cmentarz tu był. Kupiłeś tanią ziemię. Dobra, zajebiste. Nawiązałam kontakt z potomkami plemienia. Wpłacić darowiznę na rzecz ich rady starszych. Proszę, proszę. Melinda. Na odwrocie znów pojawił się ten świr. 2, 1, 17. Blisko. To nie ten świr. O 37 pojawia się inny świr.
Chyba napisała to mama Josha.
Tak, ona próbuje wyprostować jakieś sprawy z rdzennymi ludami, czy coś w tym stylu.
A, zła karma jest tu od bardzo dawna.
Zła karma. Jak się psu kupi złą karmę, to jest zła karma. To jest najgorsza karma.
A to? Baba coś ma na czole, tak? Nie, dobra, sorry. Najgorsze to się zgubić. Dobra, bo tu jest baba. Na lewo było przejście, a prosto są drzwi. Czy szukamy Frediego, tak? Jak ty się nazywasz jeszcze raz? Golec, Chris. Chris. Potem jest Matt, to jest ten, który... Czekaj, Matt czy Mike poszedł z tą laską na górę, co ją wciągnęło przez okno? Moment. Tak, jest Josh, raz, dwa, trzy, jest nawet 7 ludzików. Albo bez niego. Mike to był. Dobra, Mike to był ten spoko koleś z posraną laską. Drzwi na pole. Ale chyba nie jesteśmy jeszcze gotowi, żeby... Znaczy poklikajmy, co się stanie. Co to znaczy? Właśnie, kurde, trochę to jest irytujące w tym momencie. Że nie ma, nie wiem, powiedzenia, że powiedziane, co to znaczyło. Czy drzwi są zamknięte? Czy to jest dobrze, że zamknięte, bo to my zamknęliśmy? Czy są zamknięte, bo
Słuchaj, nie daje mi spokoju coś, co widziałem wcześniej sam.
Czyli?
Taki plakat ze zdjęciem poszukiwanego, jak w westernach, wiesz.
No i?
A Sam była pewna, że ktoś za nią łaził tam na dole.
Czyli co, myślisz, że na tej górze jest z nami jakiś przestępca?
Na automatycznej sekretarce, którą znalazłem, była nagrana wiadomość. Dzwonił jakiś sierżant i mówił coś o jakimś gościu, który właśnie wyszedł z więzienia i że nic nie dało się z tym zrobić.
Co masz na myśli?
To było jakby ostrzeżenie. Może to właśnie on grasował wcześniej w piwnicy.
Co?
W bibliotece, pamiętasz, pod parkietem. Było światło. I znalazłem ten list od psychola.
Chris, jeśli tak chcesz mi poprawić samopoczucie, to wiesz co? Jesteś zwolniony.
Słyszałaś?
To był Josh!
To było z kuchni.
Josh!
Josh! Idziemy, trzymaj się! Ashley? Ashley, co się dzieje? Ashley! Zaraz! Cię! Ash? Ash! Hej!
mamy Jokera w domu.
Co on tu ma na stole?
Pozwól, że pokażę ci zdjęcia osób, które udało ci się poznać, polubić. Może wcale nie lubisz ich tak bardzo, jak to pokazujesz. Cóż, to jest ćwiczenie na szczerość. Powiedz, którą osobę z każdej pary najbardziej lubisz. Twoja odpowiedź jest naprawdę bardzo ważna.
Nie pamiętam tej laski po lewej. Kurde, Freddy spoko, no Hammer to Fall i tak dalej. Lachon zero, nie poznaliśmy Lachona praktycznie, no. Kurde. Nie wiem, kurde. Ja wiem, kto to jest kto, tak? Tylko myślę, kogo bardziej lubię, no. Trudny wybór. No babę wybrać, no to weźmiemy, dajmy mu szansę, żeby przeżył, żeby zagrał w tym serialu potem jeszcze. Tak. Emilka była, dobra, Matt super, tutaj nie ma pytań. Więc na końcu dostanę telefon do Roberta Biedronia, jak wybiorę samych gości. Chris super, ty, coś jest nie tak. Nie? Nie, tutaj też Mike Extra. Tak? Halo. <laughs> Okej, dobra, ej. Huh. Dobra, ta po lewej spoko. Kurde, Ashley panikara, Jessica wnerwiająca. Weźmy tą Ashley, no tak nie żyje już, a ta po prawej będzie miała skręconą szyję, więc będzie na wózku jeździła. Nie?
Powiedz mi, kogo najbardziej nie lubisz w tej swojej grze, którą tak gorliwie prowadzisz?
Davida Cage'a nie lubię, ci są spoko. Kurde, no Emilki, no, głupia, ale no co z nią zrobisz, no.
Trudno, no, trudno. No.
Trochę za ostra jak na twój gust.
Nie, wnerwiająca była.
Ci, którym brakuje pewności, na ogół zachowują się, jakby mieli jej sporo za dużo. Przemyśl to. Czy to czasem nie jest tak jak z tobą?
Kurde. Ja płacę za psychologa.
A, i znów skończył nam się czas.
Nie, tutaj 40 zł Until Dawn.
To co, do zobaczenia.
Ty, pan DZEJ, grałeś w to?
Interesujemy się pewnym mężczyzną, ale nie udało nam się na razie ustalić jego miejsca pobytu. Możliwe, że coś go łączy z rodziną Washingtonów. Przestrzegał ich przed osiedleniem się na górze. Utrzymywał, że to święta ziemia jego przodków.
S.
I...
O. S.
Siostra?
Spytaj, czyja siostra.
Josh, to musi być...
Która z nich w takim razie?
O Jezu!
Aż! Hej!
To szyba strzelała, nie szyja.
Kurwa, ja pierdolę!
Ubierz się, Jezu!
O mój Boże!
Nie sprawdził tej broni.
Jess! Jess!
Pewnie jak był w Marinesach, no to umie to robić bez sprawdzania, czy wie, tak? Trzymaj się ścieżki, kto ścieżki skraca, do domu nie wraca. Znaczy, póki biega, to spoko, tak? Tylko potem jak się zatrzyma, to się przeziębi. Ach, zastrzeliłbym, ale... Tu nie mogę sterować, kurde, on patrzy na nią niepotrzebnie. Idź naokoło, że zeskocz, ryzykować. Zasada akcji ratunkowych, nie zapierdzielić się samemu. Tak? Mam nadzieję, że ta gra ma walor edukacyjny. Tak? Jak masz się utopić, to po co? Nie, nie warto.
Dawaj, dawaj, nie przestawaj.
Nie, no bez jaj, kliknąłem. Przesuń się w bok, co skocz. Tu gramy full realizm. No. Zaryzykuj skrót. Jakbym znał okolice, tak? No to wiadomo, ale... Analiza. Tak, biegnij, bo strefa. <laughs> Znajdź Jessikę. Oj. Ty, co tam jest na tym? Mi nabiło się jakieś statystyki. Ty, coś było na czerwono i zniknęło. Widzicie to? Za pierwszym razem było na czerwono i dowcipność? Ale czemu spadła odwaga? Co jest? Poszła w dół. Na czerwono pokazuje ostatnią zmianę. Aha. Co jest, kurde?
Jessica, idę! Już idę!
Ja nie wiem, gdzie iść tak naprawdę, ale okej. A.
Jessica! Jessica!
Coś nie było czegoś? Sorry. Nie wiem, to odbicia mi...
Tess!
Cały czas szukam tych wskazówek, no bo wiecie, to jest najgorsze właśnie w grach, ci twórcy. Okej.
Nie! O Boże! Jessica! Nie, Jessica! Nie, Jessica!
Co jest kurwa?
Latać w polowaniu na Chińczyki w PUBG. Co to? Zasada pierwsza BHP. Jest W. Sorry, pomyliłem się z trójkątem. Co już będzie GG?
Okej.
Przesuń się w bok. Cokolwiek to znaczy. Przesuń się w bok.
Dawaj, dawaj! Chodź do taty.
Aaaa! Jezu, tutaj zginę. Czyli mamy albo wspinać, albo skakać. Dobra.
Cholera! To on? Co jest?
To nie ja zrypałem.
No dawaj, dawaj, kupo słomu! Kurwa, nie, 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 cholera! Dobra.
Tego nie da się na PC-tach zrobić. Patrzcie, jaki gameplay.
Okej. Spokojnie. Nie śpiesz się, kowboju.
Tak, tego jeszcze nie ma w Europie. <laughs> Analiza. Co się dzieje z nami? Odwaga do zera. Nie wiem dlaczego. Idziemy za tajemniczym mężczyzną. Jessica, status związku super. To się bardzo cieszę. Nic nie widzę, powiem szczerze.
Kurwa, bosko.
A, Sony zapłaciło. Czy no wiadomo, ekskluzyw, tak więc...
O, kurwa! Walcz się dalej!
Cóż za przypadek.
O kurwa. Co to za miejsce?
Stary obóz koncentracyjny.
Kurwa.
Czyli tak, ktoś porywa baby.
Ashley!
Analiza. Poszukaj Ashley. Z Joshem się super mamy. Z Mike'iem spoko, bo Josh to nasz kolega, którego znamy, poznaliśmy Bogola w jakimś tej podstawówce. Super, dobra, cięcie dla Ksentofona. Mamy kolejny wspaniały rozdział.